Czy ty byłbyś w stanie oprzeć się, oprzeć się wpływowi kobiety tak naprawdę, zwłaszcza w sytuacji, w której ona by namawiała cię do rzeczy jawnie nieuczciwych, do łamania prawa, do działania na swoją szkodę, do używek, tylko po to, żeby jej nie stracić albo żeby być fajniejszym, czy być bad boyem? Hmm. Ten film mogę dedykować młodszym mężczyznom, którzy są na początku swojej drogi, ale myślę, że starsi, którzy też wracają na rynek matrymonialny lub szukają swojej partnerki, mają, mogą stanąć przed tego typu dylematem. Pierwsza rzecz. Pamiętaj, że mm, kobieta, która będzie chciała naprawdę dla ciebie dobrze, ona y, będzie mm, motywować cię do tego, żebyś ty był lepszy. Lepszym człowiekiem, zdrowszym, sprawniejszym, mądrzejszym, trzeźwiejszym. Kobieta, która ma jakiś tam swój interes w tym, ona nie będzie dbała o to, co się z tobą stanie. Tak naprawdę. Kiedyś oglądałem taki dokument o więzieniach i więźniowie mówili, dlaczego tam trafili. W większości przypadków było, była w tej historii jakaś kobieta. Oczywiście ja nie mówię, że przez nich ona trafiła. Oczywiście są też panie, które pomagają tym mężczyznom, żeby tam trafić. Ale była albo chęć zaimponowania jakiejś kobiecie, albo chęć um, szybkiego zysku, żeby też zaimponować jakiejś kobiecie. Oczywiście nie mówię, że to były wszystkie historie tego typu, ale bardzo często nawet, nawet gangsterzy czy mafiozi wspominają, że rzeczywiście ta atrakcyjność e, u pań rośnie, kiedy jesteś znany na mieście. Ale też często wspominają o tym, że niestety no, panie mają krótką pamięć. Panie mają krótką pamięć. I powiem ci tak, że coś w tym jest. Naprawdę, jeżeli ona przestanie czuć do ciebie pewne emocje, to ty dosłownie mógłbyś umrzeć. I ona ma na to wywalone. W większości przypadków tak. No, więc nie warto niszczyć swojego zdrowia, swojej przyszłości, swojej kariery, e, dlatego, żeby przypodobać się dziewczynie. Bo konsekwencje za to ty poniesiesz. Ona sobie szybko tam, wiesz, make-up, make-up, sine oczy, przećpane, wiesz, ogarnie się, założy koszulę i będzie pięknie. A ty jednak możesz zostać z dłuższymi skutkami tej przygody i trzeba na to uważać.
Ja też jako osoba, która miała etap taki w swoim życiu, gdzie ostro leciałem, nie powiem, że nie, ale już od ośmiu lat nie byłem nigdy pijany, więc już, już nie będę, no bo to mi jest w ogóle niepotrzebne do, do niczego. Tak samo nie, nie będę pod wpływem innych używek i nie trafia do mnie argumentacja, że no każdemu się zdarza, kto nie, to, to nie jest usprawiedliwienie, tak? Ale i wiem jedno, że mm, i nie mówię tu nawet o, o sobie, tylko o obserwacjach, no w końcu istnieje w tym, w tym temacie i pomagam ludziom, spotykam różnych ludzi, widzę różne, różne historie z nami, widzę powiedzmy jak progresują przypadki danych osób na przestrzeni czasu. Dlatego nie warto robić niczego przeciw sobie, niczego przeciw e, wartościom jak dobro, piękno, prawda, zdrowie, tylko po to, żeby zaimponować kobiety. Ja znam przypadki ludzi, którzy zrobili sobie tatuaże, zaczęli brać sterydy tylko po to, żeby podobać się kobietom. No serio? A kobieta później co? Będzie za ciebie, kurwa, zbijać estrogen? Kobieta za ciebie będzie później robić odblok? No nie, no nie, no nie. Słuchaj, jeżeli sterydy są twoją pasją, no to i, i wiesz, na co się decydujesz, jesteś dorosłym człowiekiem, nikogo tym nie krzywdzisz, leczysz się prywatnie, enjoy, have fun. Ale jest masa różnych po prostu przykładów, gdzie mężczyźni robią rzeczy, zaczynają pić, zaczynają ćpać tylko po to, żeby przypodobać się dziewczynie. Albo ciężko odmówić. Nie warto tego robić. Pamiętaj, żeby później nie było sytuacji, że ktoś na przykład chce cię zmiękczyć, tylko po to, żebyś ty zaczął podejmować nieracjonalne decyzje. A później misiu kup to, misiu kup tamto, misiu pojedźmy tu, misiu pojedźmy tam, misiu przepisz dom, misiu zatrudnij mnie u siebie, misiu zatrudnij mamę, zatrudnij brata, zatrudnij ciotkę, zatrudnij siostrę. A później się okazuje, że ktoś ma przewagę nad kontrolę całkowitą nad twoją firmą. Później zaczyna, jak ktoś nie dopełnia swoich obowiązków. Jest masa takich historii, więc pamiętaj, że kobiety są wykorzystywane przez służby specjalne w sytuacji takiej, gdzie nie pomaga technologia i nic już nie pomaga. To tam wysyłają kobietę. To nie są żarty. Moc kobiety jest naprawdę duża. Dla kobiet wszczynano wojny. Kobiety z tylnego siedzenia sterowały władcami. Tak. Kobiety potrafiły wyciągać, ze, często powtarzam tą, tą mm, regułkę, jak jeżeli oglądasz moje filmy, to może to zauważyłeś, ale ona dobrze obrazuje to i warto o tym wspomnieć. Kobiety potrafią wyciągać informacje ze szpiegów szkolonych do wytrzymywania tortur.
Więc bycie nietrzeźwym w tej sytuacji nie do końca pomaga. Ja nie mówię, że twoja jest taka, nie mówię, że każda jest taka, nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeżeli ty masz jakieś deficyty emocjonalne yy, i nie radzisz sobie do końca z emocjami przy kobietach, jesteś od nich zależny emocjonalnie, ale w innym kontekście, na przykład biznesowym, nosisz sukcesy i nagle z kosmosu pojawia się pani i ty chcesz wszystko oddać, wszystko, żeby tylko ona została, to to nie jest zdrowe. To to nie jest zdrowe. Bo żeby to się wszystko kręciło, to najważniejsze w tym układzie jesteś ty. Bo żeby dać, trzeba mieć z czego dać. Bo jeżeli kobieta, wiesz, miałem kiedyś taką kobietę, gdzie, a to było kilkanaście lat temu, gdzie byłem bardziej pewny, że w lodówce będzie żołądkowa gorzka niż światło. Okej? Ja też, powiedzmy, sobie nie żałowałem w tamtym y, czasie. Ale czy myślisz, że ta kobieta jak w sposób odeszła? Oczywiście ja jej nie winię, tam jest dłuższa historia, tylko chcę ci pokazać pewien mechanizm. Myślę, że, że tak, żebyś też wiedział, że ja też nie jestem kurwa święty, nieskazitelny, spłynąłem na ziemię i nigdy w życiu nie popełniłem żadnych błędów. A myślę, że ta kobieta ją obchodziło to, załóżmy, nie wiem, czy stan mojego zdrowia. No nie, no bo jej, jej stan, jej zdrowia, jej samej specjalnie nie obchodził. I tyle. A później się zostaje z takimi historiami. A znam ludzi, którzy naprawdę byli w stanie bardzo dużo stracić. I stracili niektórzy. A jeżeli połączysz jeszcze używki, to bombardowanie bzykaniem i masę y, nierozsądnych decyzji związanych z rozporządzaniem swoim czasem, energią, majątkiem, zasobami, y, to, no to, to masz niezłe kombo. Bo kobieta, której naprawdę zależy na sukcesie mężczyzny, będzie go pchała do tego, żeby był jeszcze lepszym człowiekiem. I ona odejdzie, kiedy on będzie miał problem z jakimiś używkami, a nie będzie siedzieć z nim, a do momentu, aż wszystko z niego wyciśnie. Rozumiesz? To, to jest chyba też rola ludzi, którzy naprawdę są nam bliscy, że w sytuacjach trudnych powiedzą: słuchaj stary, przesadzasz. Czas, kurwa, przystopować. Bo kobieta, która jest wobec ciebie w porządku, ona będzie chciała, żebyś ty wzrastał, a nie żebyś ty w jakimś chocholim tańcu, w jakimś narkotycznym, alkoholowo-seksualnym transie, a później kasa się kończy, biznes jakiś nie wypala, wpadasz się w długi, nagle pani, nie wiem co czuję, nie wiem kim jestem i następny. I, Dlatego nie warto. Nie warto chlać, ćpać, nie warto robić różnych głupich rzeczy tylko po to, żeby zaimponować kobietę. Kobiecie, to nie jest tego warte. To jest zabawa, która zawsze ma swoje konsekwencje. No. I ja jeszcze nigdy nie spotkałem nikogo, kto by komu się podobało i raz w życiu tylko wciągnął, raz w życiu tylko zapalił, raz w życiu tylko się napił, tutaj coś zachachmęcił tylko raz, tutaj coś zakombinował tylko raz. Spirala zwykle się kręci dosyć mocno. Dlatego słuchaj, nie warto. Nie warto. Nie warto. Naprawdę nie warto. I lepiej odpuścić nawet najlepszą dupę, która ma taki problem, niż dać się wciągnąć i potem się z tego leczyć. I potem się z tego wyprowadzać. Szkoda czasu, szkoda życia. Życie jest piękne, jest pełno wspaniałych kobiet. Jeżeli chcesz, żebym pomógł Ci takowe poznać, to pod tytułem tego filmu klikasz więcej. Masz linki do moich kursów, do tysiąc kobiet System, do y, opcji, y, do mojej strony, gdzie jest, są opcje wielu innych kursów oraz też jest też opcja współpracy indywidualnej. To tyle, lecę na trening. <laughs> Trzymaj się, cześć. I trening na sucho, no.